Czy Niemcy i Rosja dogadały się w sprawie Ukrainy, w sprawie tego, że dojdzie do wybuchu wojny na Ukrainie? A ja nie mówię, że Rosja, że Niemcy zaatakują Ukrainę, ale są dogadani, jeśli chodzi o spisek międzynarodowy. No właśnie, dzisiaj więcej na ten temat, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Od niedawna jestem też na Twitterze, więc wejdźcie na mojego tweeta, obserwujcie go. No właśnie, dzisiejszy film powstaje praktycznie, ponieważ często pojawiły się takie informacje w komentarzach pod moimi filmami. E, tak, jeśli chodzi o sytuację międzynarodową, to, że Rosja może zaatakować Ukrainę. Czy tutaj Niemcy nie są tak naprawdę dogadane, jeśli chodzi o Rosję i kwestię Ukrainy? Dlaczego tak naprawdę Niemcy nie wyrażają się tak głośno, nie stopują sytuacji, jeśli chodzi o sytuację z Ukrainą? No i też często pojawił się wątek, przecież Niemcy i Rosja mają wspólny biznes, a więc rurociąg, gazociąg Nord Stream, tak, potem jeszcze jest Nord Stream dwa, który ma ruszyć już praktycznie na końcówce. To jest przesył gazu, tak, to są po prostu kwestia biznesowa, wymiana. No i właśnie, jak tutaj wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Niemcy, jeśli chodzi o relacje pomiędzy Niemcami a Rosją, w kontekście tutaj Ukrainy. Czy gdyby doszło do wybuchu wojny na Ukrainie, Rosja zaangażowałaby się w działania militarne na Ukrainie, czy Niemcy by pomogły Ukrainie, czy Niemcy praktycznie byłyby neutralne w takiej sytuacji? No niewątpliwie. E, tak, Niemcy krytykują Rosję, ale wydaje mi się, że oni po prostu bardzo delikatnie to robią, bardzo praktycznie tutaj ostrożnie, e, bo przecież robią potężny biznes, potężny deal, jeśli chodzi o Rosję, a więc kwestia tutaj gazu. I tutaj jest to symbioza, tak, z dwóch stron. Niemcy potrzebują Rosji, bo potrzebują gazu, Rosja potrzebuje Niemiec, bo to jest pewny kontrahent wypłacalny i tak dalej. No i teraz sytuacja jest ciekawa, ponieważ wiadomo, że istnieje bardzo duże ryzyko tego, że może dojść do wybuchu wojny, że Rosja może zaatakować Ukrainę. Natomiast ja powiem w ten sposób, ja osobiście nie słyszałem tego, żeby Niemcy w jakiś sposób mocny protestowali, potępiali. Oczywiście oni tam zawsze powiedzą, tak, wyjdzie po prostu minister, czy rzecznik tam po prostu rządu, czy przedstawiciel jakiejś polityki i tak dalej i powie, że Niemcy nie akceptują takiej polityki, która prowadzi Rosja. Ale czy rzeczywiście Niemcy robią w ten sposób, że uderzają pięścią w stół i mówią dosyć tego, stop, tak? No nie mówią. Ja na przykład nie spotkałem się ze słowami tutaj strony niemieckiej, żeby Niemcy powiedzieli, że jeżeli Rosja zaatakuje Ukrainę, to spotka ich potężne konsekwencje, czy też sankcje ekonomiczne, gospodarcze. To na przykład powiedział Biden. No inna sprawa, że przecież Putin liczy się z konsekwencjami, ma je gdzieś, tak? Skoro po prostu liczy się z tym, że zaatakuje Ukrainę, liczy się z konsekwencjami, zdaje sobie sprawę. Natomiast Niemcy w ten sposób w ogóle nie mówili, jeśli chodzi o sankcje, tak? No bo chcą dalej po prostu robić biznes. Ja pamiętam tutaj taka była, była wypowiedź wysoko postawionego polityka, nie pamiętam jego nazwiska dokładnie, Ale on powiedział w ten sposób, że skoro Rosja by zaatakowała Ukrainę, czy jeżeli by Rosja zaatakowała Ukrainę, no to wtedy nieetyczne by było pobierać gaz czy kupować gaz od Rosji. Jak to ładnie powiedział, nieetyczne, tak? Natomiast nie powiedział, że oni zaprzestaną robić interesów z Rosją, bo potrzebują praktycznie ten gaz. No mogą udawać, że mogą do, postawić wiatraki i tak dalej, czy po prostu kupować gaz od krajów arabskich skroplony, ale bez przesady, to jest, to są za małe potrzeby. Czyli niejako Rosja ma w szachu praktycznie Niemcy, jeśli chodzi o arenę międzynarodową, jeśli chodzi o arenę międzynarodową. Oczywiście w Polsce pojawiły się właśnie te filmiki, gdzie pokazywane, pokazywane są praktycznie sprzęt wojskowy niemiecki, jeśli chodzi o Ukrainę, czyli jakby Niemcy mogą delikatnie, subtelnie wesprzeć praktycznie tutaj Ukrainę, ale żeby się zaangażować tam na maksa, to już nie, tak? Oni tam wyślą kilka czołgów, trochę sprzętu, znaczy kilka, w sensie po prostu no jakaś tam liczba, tak? Ale nie ruszą pełną parą, tak? Jeśli chodzi o pomoc, jeśli chodzi o praktycznie pomoc tutaj Ukrainie. No inna sprawa, że Ukraina nie jest NATO, to też jest jakby inna, inna sprawa. Natomiast no właśnie, pytanie też jest takie, gdyby Rosja na przykład zaatakowała Ukrainę, a następnie zaatakowałaby Polskę, czy na przykład Niemcy by przyszli z pomocą Polsce? Pomimo tego, że jesteśmy właśnie w NATO, mogliby, mogłoby się okazać, żeby nie przyszli z pomocą. No więc e, to jest ciekawa sprawa. Ja nie mówię, że Niemcy są neutralne, bez przesady, bo Niemcy krytykują tutaj Rosję, ale jest to bardzo delikatne, bardzo subtelne. Zresztą teraz mają Niemcy nowego kanclerza. Wcześniej była przez wiele, wiele lat Angela Merkel. E, teraz tutaj mamy po prostu nowego kanclerza. No i on bardzo tutaj dyplomatycznie się tutaj wypowiada, tak? Oczywiście nie zgadzają się na to, co robi Rosja. Natomiast no, pytanie też jest takie, czy rzeczywiście Niemcy w takiej sytuacji, no bo oni jako gest solidarności z Ukrainą powinni wesprzeć militarnie Ukrainę, a także powinni powiedzieć nie, nie będziemy robić interesu praktycznie tutaj z Rosją, nie będziemy kupować tutaj gazu, tak? Tylko że Rosja powie w ten sposób, tak, powie, no nie będziecie kupować gazu, no to zobaczymy, tak, nie, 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 nie kupicie jeden miesiąc, drugi, trzeci miesiąc, nie wytrzymacie dłużej i tak po prostu wrócicie, a jak już wrócicie do nas po ten gaz, to my wam tą stawkę za gaz podniesiemy. Dlatego właśnie Niemcy mogą się obawiać, tak, że nawet jeżeli się zbuntują, tupną nogą, powiedzą, że tego gazu nie potrzebują, będą mieć jakieś swoje zabezpieczenie, tak, będą mieć jakieś swoje po prostu rezerwy, to i tak prędzej czy później skierują swoje kroki w stronę właśnie Rosji. No ale to jest jakby kwestia właśnie tej dywersyfikacji tego, żeby zabezpieczyć swoje tutaj, tak, dostawy, to co właśnie te były republiki radzieckie nie, nie zrobiły, czego nie dokończyły, tak? Czyli Związek Radziecki upadł, ale tak naprawdę można wpływać na politykę poszczególnych krajów poprzez właśnie gaz, poprzez podnoszenie, podnoszenie stawki, obniżanie stawki albo czasowe braki dostawy, jeśli chodzi o gaz, tak? No więc jest to na pewno ciekawa sytuacja, jak w całej tej sytuacji Niemcy miałyby się zachować, tak? Jak się zachowają, jeśli chodzi o właśnie tutaj Ukrainę. No ja też cytowałem, przedstawiałem tutaj wypowiedź wysokiego postawionego tutaj dowódcy wojskowego niemieckiego, który potem po tej wypowiedzi podał się do dymisji i on tam mówił, że Putin On żąda szacunku międzynarodowego, tak, że po prostu tutaj, żeby się z nim liczyć, a to przecież nic nie kosztuje i to można mu ofiarować, tak. No i po tych słowach został tam, czy podał się sam do dymisji, czy został zdymisjonowany. Czyli jeszcze jakby po prostu Niemcy mówili tak, że ten Putin przywódca, trzeba mu szacunek wykazywać i tak dalej, gdzie przecież w każdej chwili Rosja może zaatakować Ukrainę. To też jest ciekawe, bo cały czas się mówi w mediach, ja też to używam sformułowania, bo to jest po prostu prawdziwe sformułowanie, tak, że dojdzie do wojny rosyjsko-ukraińskiej, ale Ukraina będzie się bronić, to właśnie Rosja zaatakuje Ukrainę. No właśnie, więc zobaczymy, jak cała ta sytuacja dalej ona będzie wyglądać, tak, jak ta sytuacja po prostu rozwinie się, jeśli chodzi właśnie o Niemcy. Czy Niemcy czasem po cichu nie dogadały się z Rosją w sprawie właśnie tutaj Ukrainy i ewentualnych działań, tak? Ja nie mówię, że Niemcom to jest na rękę kwestia Ukrainy, ale na przykład Niemcy mogły się dogadać nieoficjalnie z Rosją, że gdyby Rosja zaatakowała Ukrainę, to oni oczywiście coś tam wesprą Ukrainę, wyślą tam parę czołgów i tak dalej, żeby nie było, tak? To będzie jakaś tam pomoc. Natomiast bez przesady, no nie będzie aż taka duża pomoc, nie będzie taka duża interwencja. To jest tak samo jak, nie wiem, mają miejsce jakieś pożary, typu były pożary chyba po prostu lasów w Skandynawii, czy pożary lasów w Grecji i pojechali po polscy strażacy, tak? Czy na przykład jakieś trzęsienia ziemi mają miejsce i z Polski wyjeżdża pewna grupa medyków, czy też strażaków. Oczywiście oni tam jadą, oni jadą pomagać, chwała im za to, tak? Natomiast to też nie jest tak, że polska grupa strażaków zbawi na razie, na, nagle po prostu jakieś Grecję czy Skandynawię, że nagle po prostu gasi tam wszystkie pożary, które wybuchną, tak? To jest pewne po prostu wsparcie delikatne, zresztą nie tylko z Polski, ale też z innych krajów. Natomiast to nie oznacza, że od razu tak, ta grupa zapanuje nad całym po prostu sytuacją. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o wsparcie Niemiec, oni tam wyślą troszeczkę czołgów, sprzętu wojskowego, jakieś jeepy i tak dalej, sprzęt opancerzony, nieopancerzony, no ale powiedzą, no ale już dalej musicie sobie po prostu Ukraina radzić sama, tak? Musi Ukraina sobie radzić sama. No więc zobaczymy, jak dalej ta sytuacja będzie wyglądać, jak ona będzie przebiegać, czy rzeczywiście tutaj Rosja zaatakuje Ukrainę, bo niewątpliwie bardzo blisko jest tego, że dojdzie do tego konfliktu. Pojawiają się terminy, że do tego konfliktu miałoby dojść przed wiosną, tak, bo potem teren jest grząski, sprzęt może po prostu ugrząść, więc ta konflikt miałby mieć miejsce albo w lutym, albo też w marcu tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jasnowidz Jackowski mówił o tym, że jeżeli ma dojść do w ogóle do wybuchu konfliktu, to jedynie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tak, że to jest rok, którym najbliżej nam jest do wybuchu wojny, że nigdy wcześniej nie było tak blisko. Natomiast pytanie też jest takie, bo tutaj przecież Putin dostarcza ten gaz przez Ukrainę. Gdyby doszło do wybuchu wojny, mogłaby być sytuacja tego typu, że pojawiają się jakieś akcje sabotażowe, na przykład, które doprowadzą do zniszczenia tego rurociągu i to nie byłoby na rękę tak naprawdę Putinowi.
E, tak, e, to jest troszeczkę po prostu absurdalna jakby sytuacja, no bo Putin powinien niejako prowadzić biznes z Ukrainą i prowadzi, tak, poprzez ten przesył gazu, no przecież gdzie puści tą nitkę z gazem w powietrzu. Oczywiście no, jest ten Nord Stream, tak, który biegnie po, po dnie Bałtyku i to jest inna sprawa, omija tutaj w Polskę, to też jest dosyć ciekawe, tak, że Rosja i Niemcy zrobili sobie interes, pomijają pozostałe państwa po dnie Bałtyku, tak, i tylko nitka, która łączy praktycznie te dwa państwa, a my, my tutaj resztę państw mają gdzieś. To też praktycznie świadczy o relacjach, tak, jakie po prostu stosunki mają tutaj Niemcy z Rosją, a także po prostu jak Niemcy traktują inne państwa w kontekście na przykład gazu, tak, czyli taki, taka właśnie sytuacja, że my robimy interes z Rosją, do nas po prostu gaz popłynie, ale tak reszta krajów już z tego gazu nie będzie mogła korzystać. To jest tylko nasza nitka, nasze po prostu połączenie. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, piszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć.